Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy, zdaje się, w kolejnym, czyli ostatnim odcinku mm, serii Super Mario Bros. trzy na kanale Pogrywajki przy piwie. Eee, no, zapewne jest to kolejny odcinek ze względu na to, że no, zakończyliśmy poprzedni i raczej nie będziemy tego sklejać. Zresztą ktoś narzekał, że odcinki są za długie, więc jak już pocięliśmy, to już... No to już ten... No oczywiście.
Hmm, znaczy, że będą dwa krótsze odcinki.
E, to już zostawimy ten pocięte, wrzucimy to oddzielnie.
No, o różnym czasie, w różnym czasie.
Czy wrzucimy? No, z perspektywy widza to już wrzuciliśmy. <laughs> E,
A, no. Tak, zgadza się.
e, co oprócz tego? Mm, znaczy właśnie, co do tych odcinków e, dłu-, za długich, no to wiecie, są dwie sprawy. Po pierwsze to no, my się musimy we dwóch zebrać. No wiadomo, że samemu to łatwo nagrać, tak? Bo się znajdzie samemu trochę wolnego czasu i jakoś się to nagra. A we dwóch, no to już jakoś się trzeba organizować. No i nie zawsze się da, więc jak już się zorganizujemy, no to zazwyczaj chcemy już posiedzieć i rzadko kiedy się chce tak przerywać jeszcze to, to, to nagrywanie. I dlatego takie, te odcinki takie długie i tak jak myślimy, że zaczniemy robić e, Gola trójkę,
No, taką mam grę w planach.
tak, to, mm, to tak też te odcinki pewnie będą takie długie. Natomiast jak ktoś, jak dla kogoś są za długie, no to też nie ma przecież przymusu oglądać w całości. YouTube zdaje się oferuje jakąś możliwość wznowienia oglądania od poprzedniego punktu. E, więc no nie wiem zresztą jak to tam dokładnie jest tam w YouTubie z drugiej strony. Jak ktoś wie, no, aha.
<laughs> Żeś się zagadał.
Jak ktoś wie, to może niech napisze w komentarzach. Niewątpliwie się przyda. I nam, i, i widzom, i w ogóle.
No, dla innych będzie.
Tak, tutaj żółtko dwóch chmurek używa.
No tego no używam ze względu te, na takie, takiego, że no, to i tak już później bym tego nie użył w innych rundach, a nie chce mi się ryzykować utratą żyć, bo jednak one mi się przydadzą na ostatnią rundę.
No jest... Tak, no niewątpliwie jest tu ciężko.
No w końcu ostatnie, no,
Postaraj się nie stracić, przynajmniej zostać z grzybem. <laughs> Czy jako duży.
no postaram się, no dobra.
E, tak, spróbujemy coś w ostatniej rundzie pokazać. E, mieliśmy już próbę nagrywania, znaczy próbę przed nagrywaniem i zdarzyły się próby nagrywania dwie, raz, raz się nie udało, raz mnie, no, problem techniczny z mojej winy.
Czy nieudane nagrania.
E, no, dalej się zobaczy, jak to pójdzie. Mm, tak, następną serię, następny Goal trójka raczej będzie jeszcze dłuższy niż Mario.
Znaczy planujemy to tak, wiesz, rozgrywać. Na pewno cięcia będą pomiędzy meczami. To nie wyjęte jest.
To niewątpliwie.
Niewątpliwie.
E, Na pewno i no i zapewne będzie, będą przerwy w serii tam, znaczy zależy jak będziemy mieli czas.
Na jedno odcinkowe, jeżeli chodzi o wspólne nagrywanie, no i
E, tak, to na pewno coś się pomiędzy jeszcze będzie pojawiało, jeżeli- tym bardziej indywidualne nagrania. No,
zgadza się. No, nie wiem jak u ciebie, no ty tam może jeszcze zdążysz te animki skończyć, zanim zaczniesz te poprawki tam pisać, te egzaminy. U mnie o tyle jest kiepsko, że ja dopiero zacznę nagrywać, no jeżeli będę miał urlop sobie wezmę, ewentualnie po tym październiku dopiero.
no mam nadzieję, że skończę.
Będę mógł w ogóle tak usiąść i nagrać jakąkolwiek serię, no ale wiesz, no nagrałem trochę tych serii, no. Wiesz, to nie jest tak, że nie nagrałem nic, no.
Mm.
Trochę się tego uzbierało, no.
No tak, prawda.
Już nie będę mówił, że jest dobrze. Bo to nie chcę zapeszać.
Mm. Nie, próbuj tak, próbuj tak, na, najwyżej wyjaśnimy. No prawda, prawda, gwiazdka tu ci się może przydać.
Hmm.
Bo by ci pewnie po czapce pojechało.
Hmm, poczekaj. No już w poprzedniej próbie miałem tak, że byłem, po prostu miałem grzybka. No właśnie. Miałem grzybka i mnie ten laser dopadł, tak otarł mnie już o głowę. Zresztą może, nie wiem, no. Jak się jest mały, no to wiadomo, że nie sięgnie, nie? Dobra, ale ja to się skupiam na, na przejściu.
Tak, tak, ty już nie gadaj.
Nie chcę.
Eee, no nie licząc tych tam ten prób poprzednich i... Tutaj uważaj. E, I przerw no, na zebranie tam natchnienia <laughs> na komentarz nieco, to, to nagrywam bezpośrednio po poprzednim odcinku. No akurat browar już zdążyliśmy skończyć. Eee, no i to chyba tyle z tam technicznych informacji. Dobrze. No próbuj, próbuj.
No, sorry za tą ciszę, ale naprawdę muszę się skupić, bo przez to, że tyle prób już było, to już nie chcę mi się powtarzać jeszcze raz tej sekcji sam.
Oj tak. No, nieźle. Z jednej strony nieźle, z drugiej strony tak sobie, bo... Ter- O, może będziesz miał jak robić unik.
Mhm. No.
No, nie jest źle.
Dobra.
No, brawo.
Brawo. Już takiej euforii nie ma, jak bym przeszedł to za pierwszym razem, ale jest, wreszcie ukończyliśmy Mariana.
E, dobrze, co chcieliś... No,
Ukończyliśmy tą część, ukończyliśmy całą grę.
tak,
Graliśmy już, nie wiem kiedy ostatni był odcinek wrzucony.
tak, dobrze, poczekaj, zanim wejdziesz. Chcieliśmy...
<laughs> Jeszcze spadnę w przepaść.
Tak, co chcieliśmy pokazać? Pokazać chcieliśmy, że da się tutaj da-, ro-, go rozwalić, e, Eskimoskiem. Tak, te młoteczki działają, jak się okazuje, na duchy i płomyki. E, i no i tak za pie-, za, przy, jak była próba jeszcze bez nagrywania, to właśnie odkryliśmy, że da się to, w ogóle da się go rozwalić.
No w całkiem łatwy sposób, no.
On, tak, w całkiem łatwy sposób. On całkiem sporo tych obrażeń, zdaje się, dostawał od tych młoteczków. I no naprawdę fajnie, fajnie to wychodziło z, z, z tym Eskimoskiem tutaj. No niestety <laughs> to był jedyny raz, jak udało się Żółtkowi dojść z Eskimoskiem do bossa.
Mm.
Yy, no i no to nie straciliście nic, jeżeli o, chodzi o to, o te próby, kolejne próby nagrywania.
Nie wiem, może...
No i co, no udało się przejść, kończymy serię, weźmiemy się wreszcie za coś nowego.
Mm. O, właśnie. Dobra, idziemy, uratujmy tą księżniczkę wreszcie, bo zobacz jaka zapłakana.
Tak. Tak.
<laughs> Ile musiała czekać.
O. Tak.
<laughs> Dobra, jest, udało się. Bravissimo.
Wreszcie przepchniesz jej rurę. <laughs> Oczywiście w toalecie.
No, no, wiesz, no. <laughs> Jak, jak...
<laughs> O.
Ojejku. No tak, no, co, no, mi się uda, no ja będę miał tyle szczęścia, no, że mi, ja będę miał okazję, a nie ty.
<laughs> Tak. Tak.
<laughs> No. Jest, udało się.
O, no obejrzyjmy filmiki.
Wesołka, wesoła melodyjka na koniec. Brawo. Jeszcze raz, brawo.
No.
Zobacz, widzisz, nawet dziesięć minut.
No.
Żebym go rozwalił za pierwszym podejściem. Widzisz, bo trzeba było się skupić, bo jak zaczynałem gadać, no to już rozkojarzenie było i...
To może zm- Nie no, ale myślę, że nie będziemy montować, nie? To niby dziesięć minut, tam to było tam chyba dziewiętnaście.
siedemnaście. Czymś to myślisz, że, że, że nie lepiej?
No, coś takiego.
Chociaż...
A, zostawmy taki, taki smaczek na, na następny ten odcinek.
Taki smaczek, nie? No dobra, zrobimy jeszcze jeden odcinek.
No.
Z tego. No to tak, no to na przyszłość będzie Goal trzy. Prawdopodobnie już taki spoiler damy.
No, tak.
Ewentualnie, no, jeżeli nas znajdzie, no to jakąś jednoodcinkową serię nagramy. Nie wiem, jak Łabędź, Łabędź będzie wrzucał tam e, te odcinki z animków.
Tak.
Też tak w miarę.
Też w sumie nie wiem, chociaż następny już jest, czeka na opublikowanie. Prawdopodobnie, znaczy nie wiem, nie wiem jak ten opublikujemy, może już, już będzie op- akurat opublikowany, zanim to już zostanie wrzucone na kanał. Zobaczymy. Eee, no i co? The end! <laughs>
Wreszcie. Dobra, tam więcej nie ma co mówić. Koniec fabuły, koniec gry.
Trzymajcie się. No.
Dobra, no to do zobaczyska. Na razie, cześć.
Cześć.